Kochani, podejmując temat przymierza, podejmując to zagadnienie, musimy się oprzeć na Słowie Bożym. Tylko cała subtelność polega na tym, że my musimy zajrzeć, ono do nas przemawia o przymierzu dużo bardziej niż tylko i wyłącznie w swoim tekście. Ono do nas mówi w całej swojej strukturze. To jest coś, co nie jest takie widoczne od razu, co jest bardzo delikatne, ale co jest w Słowo Boże wpisane. W jaki sposób? Otóż Słowo Boże pierwotnie, Stary Testament, nie było spisywane jako księga. Było spisywane na, na zwojach. Na zwojach. I teraz naukowo ten układ zwojów nazywa się Tanach, czyli akronim od pierwszych liter trzech zwojów. Bo te zwoje były trzy. My dzisiaj mamy Pismo Święte super rozpracowane, mamy je podzielone, poukładane, analizujemy style, gatunki literackie, analizujemy treść, ale pierwotne te trzy zwoje to była Tora, Katubim i Nebim. Pierwszy zwój, Tora. Wszyscy dobrze wiedzą, że odzwierciedlone w naszym Słowie Bożym jako pięcioksiąg. Nie? Pięć ksiąg, które zaczynają całą historię zbawienia ludu wybranego. Tora to pouczenia. Kolejnym ze zwojów, jaki był, to byli Newim, prorocy i ostatni zwój to było Katubim, czyli pisma. Dlaczego mówię, mówiąc o przymierzu, o strukturze Słowa Bożego? Bo kiedy zwrócić uwagę na każdy z tych zwojów, on miał pewien zamysł. Tam była wpisana pewna, pewna droga, która się powtarza. Ona nieraz jest mniej lub bardziej subtelna, ale ona jest obecna w każdym z tych zwojów. Każdy zwój dość opisywał działanie Boga. Nie? Na starcie zaczyna się wielkie działanie Boga. Otrzymujemy taką, tak namacalną Jego bliskość, tak namacalną Jego obecność. Doświadczamy Bożej miłości. I w tym momencie, kiedy czujemy, że Pan Bóg, nie, prowadzi, działa, ingeruje w historię, Bóg wychodzi do człowieka z obietnicą. I mówi o przymierzu. Mówi, ja was zapraszam do przymierza. Każdy z tych zwojów mniej więcej przedstawia tą drogę.
No, po przymierzu to jest czas wielkiej szczęśliwości i radości. Po przymierzu to jest wielkie oddanie. Tak, Pan jest z nami, nie? Jest dobrze, amen? To, to jest ten moment, który nas niesie, to jest ten moment, który jest najwspanialszy w historii. I oczywiście on się kończy tak, że no właśnie, nie? Że ludzie tak, tak się dobrze czują, tak się dobrze czują i zaczynają od tego przymierza odchodzić. I zaczynają po swojemu, zaczynają odstępować od tego, nie? Gdzie ich, jak ich Pan Bóg prowadził, do czego ich wzywał. I to zawsze prowadzi do jakiejś katastrofy. To zawsze prowadzi do jakiegoś nieszczęścia. Do takiej sytuacji, w której człowiek jest już totalnie bezradny, jest totalnie odrzucony, nie? Naród wybrany, wygnany, świątynia zniszczona, nie? Zbezczeszczona. W każdym ze zwojów kolejne te etapy i znowu to samo, i znowu to samo. I każdy z tych zwojów doprowadza do takiej sytuacji, że już jest tak źle, że, że już się wydaje, że gorzej być nie może, nie? Że jesteśmy totalnie opuszczeni, że doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że jest jedno wielkie nieszczęście. I, i koniec? No nie. Bo zawsze w tym momencie jest Boża obietnica, chodź, ja cię z tego wyrwę. Ja cię z tego wyprowadzę. Po czym zaczyna się nowy zwój, wielkie działanie Boga. <laughs> I ta, ten schemat się powtarza. Ten schemat się dzieje. Pierwsze przymierze, pierwsza wielka obietnica już jest bardzo szybko się pojawia. To jest tak, już jest z Adamem, chodź, nie? Jak już Adam rozjechał wszystko, jak już było najgorzej, jak zostaje wygnany z raju, no to to nie jest tak, że na tym skończysz. To nie jest tak, że już nigdy nie doświadczysz tej Bożej bliskości, obecności. Jest obietnica nowego Adama. Mimo upadku, mimo grzechu, który teraz będzie ciążył jako grzech pierworodny, to będzie wyjście z tej sytuacji. Potem, potem jest wielki potop. To jest bardzo ciekawy fragment, bo wielki, wielka woda, wielki potop jest obecny nie tylko w przekazach judeo-chrześcijańskich. Był wielkim zaskoczeniem dla, dla misjonarzy, którzy przybywali na nowe rejony i słyszeli o tym wśród mitów, wśród legend, że był kiedyś taki czas, że była wielka woda, która zalała i zniszczyła wszystko. Szukano, jak do tego doszło, jak, jak, jakimi drogami może doszły te historie Izraela w tamte rejony. Ale okazuje się, że one najprawdopodobniej gdzieś pojawiały się niezależnie.
Może była rzeczywiście w historii ludzkości tak wielka katastrofa, a może gdzieś w ludziach stworzyła się taka koncepcja, nie? Wielkiego oczyszczenia świata. Ale, ale po tym wielkim nieszczęściu, nie? Po tym wielkim potopie Bóg przychodzi do Noego i mówi: Noe, chodź teraz. Ja z tobą zawieram przymierze. Ja chcę z tobą zawrzeć przymierze. Ja już nigdy tak tej ziemi nie zniszczę. Już nigdy nie dojdzie do, do tak wielkiego kataklizmu. Ja, ja ci to gwarantuję. My czujemy, że przymierze to musi iść tak, nie? Ja to, a ty to. A to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo Bóg nic nie chce w zamian. Mówi, ja, ja się zobowiązuję. Ja biorę tą odpowiedzialność na siebie. Kolejne przymierze z Abrahamem. Przymierze, które ma dotyczyć, nie, ta, twojej rodziny, Abraham. Twoja rodzina stanie się wielkim narodem, tylko ogarnij tą rodzinę, żebyście trwali przy mnie, żebyście nie mieli żadnych innych bogów, żebym to ja był waszym Bogiem. Pamiętajcie o mnie. Trwajcie wiernie przy mnie. I znowu, znowu zostaje to potwierdzone w przymierzu. I teraz uwaga, to zostało wykonane dokładnie tak, jak, wykona-, jak podpisywano wtedy sojusze. Jak wtedy te wielkie przymierza podpisywano. Znaczy, nie wiem, czy pamiętacie, co Abraham zrobił.
Zwierzęta jakieś przerąbywane i
Tak, nie? Porozrąbywał zwierzęta, rozczłonkował je tak po pół, nie? Ułożył taką ścieżkę z tych rozczłonkowanych zwierząt, przerąbanych na pół i odganiał ptaki, nie? Żeby tam nic nie zażarło mu tego, nie? I czekał. I czekał. I teraz, kiedy zawierano takie przymierze, to normalnie tych dwóch sojuszników przechodziło między tymi rozrąbanymi, nie, częściami zwierząt. Jeden, jedna interpretacja tego, pozytywna, jest taka, która mówi: patrz, my teraz będziemy w takiej zażyłości, w takiej bliskości, w takiej zależności od siebie, żebyśmy, nie, że tak jak są te rozpoło-, rozpołowione części zwierząt mają stanowić jedno, to żebyśmy w tym się potrafili aż zmieścić, żebyśmy byli tak bardzo jedno. Jest też wersja negatywna. Patrz, idziemy teraz razem między tymi roz-, połamanymi, rozczłonkowanymi zwierzętami. Jak odstąpisz od tego przymierza, to to ciebie czeka. To żebyś doświadczył tego, co te zwierzęta, tyle z ciebie zostanie, nie?
Wiecie, jak to musiało oddziaływać na psychikę, nie? Jak to musiało zostawać? Pa- patrzcie, ile wy, ile jest, no, ja nie, ale, ale ile w was jest, nie, napięcia, jak trzeba podpisać, nie, umowę bankową. <laughs> Kredyt. O matko, nie? A się okazuje, że taki podpis to puf, nie? Przy takim przejściu między, między tymi rozdartymi zwierzętami. Tylko co się stało tam, kiedy Abraham zawierał, nie? Bóg wezwał do przymierza Abrahama. Zwróciliście uwagę, czy Abraham przechodził przez te zwierzęta rozczłonkowane? Nie. Nie. On tylko doświadczył tego, że Bóg przeszedł między nimi. Że to Bóg przechodzi między tymi. Abraham nie musi przechodzić. Bóg, który wychodzi do tak bardzo, mówi, patrz, ja, ja to biorę na siebie. Ja się związuję tym przymierzem tak bardzo. On, on mnie będzie tak mocno wiązać. Może Bóg już wiedział, że, że my po prostu nie damy rady. Że nas to powinien czekać właśnie ten los. Potem Bóg zawiera przymierze z całym narodem izraelskim. I mówi, macie, przestrzegajcie tego, co wam daję. Przestrzegajcie tego prawa, jakie wam daję. Później będzie jeszcze zawierał przymierze z Dawidem. Mówi, patrz, już jesteś, już nie jesteś ani tylko rodziną, klanem, nie jesteś już tylko jakimś małym narodem, jesteś naprawdę już ważnym graczem na scenie politycznej. Jesteś ważnym narodem. Masz nowoczesną strukturę, masz prawo, trzymajże się go. Narodzie wybrany, trzymaj się tego prawa. No i nie daliśmy rady. No i za każdym razem nie, historia tych zwojów nie, kończy się tak samo, że nie daliśmy rady, że, że, że nie idzie, że tak po ludzku to nie wychodzi. I wtedy Bóg przychodzi i mówi, ja zawieram przymierze nowe z całym ludem, już z wszystkimi. O, oto ja teraz uzdrowię to wszystko, co wyście zaprzepaścili, co wyście zmarnowali. Oto ja teraz posyłam mojego syna, nowego Adama, potomka Abrahama, tego, który jest z narodu izraelskiego, który jest w stanie wypełnić całe prawo. Tego, który jest królem w linii po Dawidzie, potomka Dawida.
Żeby On wszystko uczynił nowe. Żeby te przymierze, one trwało. Żeby one było, obowiązywało. Jezus na drzewie krzyża bierze na siebie wszystko to, co nas powinno spotkać. To, te, te rozpołamane, rozdarte zwierzęta. On wziął to na siebie, żebyśmy mogli trwać w nowym przymierzu z Nim. Jak mówimy o przymierzu, musimy mieć tą perspektywę. Przyznajcie się szczerze, tak przed sobą. O czym myśleliście, wchodząc w przymierze? Nie było trochę tak, że budziły się lęki, że był taki bilans zysków i strat, nie? Że, że w głowie siedziało mi, co jeszcze będę musieć? Jaki punkt z przymierza był dla mnie największym wyzwaniem, był dla mnie trudnością? Nie było trochę tak, żeśmy szukali, ile mnie to będzie kosztować? Albo no, bez cudzysłowia kosztować. A popatrzcie, perspektywa jest zupełnie inna. Bóg ciebie zaprasza, mówi, chodź, chodź, ja chcę, żebyś ty miał świadomość tego przymierza. To wszystko, co się dzieje, to żebyś miał świadomość mojej bliskości, mojej obecności. Co zawieraliście? Obietnicę? Kontrakt? W przymierzu nie chodzi o rzeczy. Chodzi o osobę. W przymierzu chodzi o wejście, uświadomienie sobie w rzeczywistość, który, który mnie Bóg zaprosił. Życie tą rzeczywistością. Słuchajcie, wiecie jak to, to pięknie widać, kiedy popatrzymy na źródło słów. No, po hebrajsku beret, po grecku diatek. A wiecie, jak jest przymierze po łacinie? Testamentum. Testamentum. Zawierając przymierze, nie? Masz świadomość tego, że to, to się potwierdza wszystko, to jest umowa jednostronna. Jak ktoś spisuje testament, to, to nie spisuje go zobowiązując drugą osobę. On patrzy, co może dać. On chce dawać.
Masz świadomość tego, że ktoś myśli o tobie w perspektywie swojej śmierci? Masz świadomość tego, że ktoś myśli o tobie w perspektywie przekazania ci swojej misji, swojego dzieła, dorobku całego swojego życia? Takie jest to przymierze. Bo On ci ufa. On wie, że tego nie zmarnujesz. I ufa tak bardzo, że aż całe swoje życie oddał za to. Dlaczego chcę trwać w przymierzu? Bo nie mogę już inaczej. Bo je mam na sercu wypisane. Bo doświadczyłem tej rzeczywistości, która mi została dana, zadana. Bo szukam tych, którzy też mogą je przyjąć, żeby mieć pełnię Jego.